Claas, Fendt czy New Holland to bardzo popularne marki ciągników w naszym kraju, ale nie jest tak popularną marką marka Versatile. Kanadyjski ciągnik, których obecnie pracuje w Polsce około dwudziestu sztuk. Mamy dzisiaj przyjemność oglądać na polu w miejscowości Lubonia. Więcej opowie nam o nim pan Wojciech Podolski z firmy K-Agro. Panie Wojciechu, niech pan opowie, jaka to jest konkretnie maszyna.
Yy, Witam Państwa bardzo serdecznie. Jest to kanadyjski ciągnik Versatile. Yy, Pierwszy producent, który zaczął na masową skalę produkować ciągniki przegubowe na świecie. Produkcja rozpoczęła się w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym szóstym roku i jest kontynuowana z powodzeniem aż do dziś. Fabryka w Winnipeg, bo tam powstają te ciągniki, również te, które my otrzymujemy i które przypływają do nas zza oceanu. Wyprodukowała już łącznie ponad sto tysięcy ciągników różnej klasy mocowej. stotysięczny ciągnik zjechał z linii produkcyjnej dokładnie w dwa tysiące trzecim roku. Więc aż do dziś tych maszyn jest o wiele więcej. Na rynku polskim są one nadal nowością, natomiast na światowych rynkach ten producent już ma bardzo mocno ugruntowaną pozycję. Te ciągniki pracują na wszystkich kontynentach oprócz Antarktydy. One zaczęły do nas przychodzić dlatego, że jako dystrybutor maszyn rolniczych obserwujemy od wielu lat, że potrzeba coraz większej mocy do ciągania maszyn. Mamy nowe rozwijające się technologie, takie jak na przykład technologia Strip-Till, kultywatory do głębokiej uprawy, które pochłaniają coraz więcej mocy. I przede wszystkim coraz więcej hektarów trzeba obrobić coraz mniejszą ilością ludzi. Nie jest też dla nikogo dzisiaj zaskoczeniem, że z personelem obsługowym na gospodarstwach jest coraz gorzej, operatorów jest coraz mniej i hektarów, które do tej pory obrabialiśmy pięcioma, dziesięcioma osobami, nagle się okazuje, że musimy obrobić dwoma. Popyt na te maszyny systematycznie rośnie i wierzę w to, że w Polsce i w pozostałych krajach europejskich będzie rósł, dlatego że potrzebujemy ciągników o coraz większej mocy.
Właśnie, może teraz konkretnie o tym modelu, ile on ma koni, w jaki silnik jest wyposażony.
Mhm. Ten ciągnik, który za nami jest, jest wyposażony w dwunastolitrową jednostkę Cummins Q S X, która rozwija maksymalną moc czterysta pięćdziesiąt koni przy dwóch tysiącach stu sześćdziesięciu dziewięciu niutonometrach momentu obrotowego.
Mhm.
Jest to imponująca wartość. Wystarczy powiedzieć, wydawałoby się na pierwszy rzut oka, że czterysta koni przy ciągniku tej wielkości nie robi wrażenia, ponieważ ciągniki mniejsze znacznie mają czterysta koni. Jednak różnica polega na tym, z jakiej pojemności skokowej ta moc jest generowana. Możemy mieć siedmiolitrowy silnik, który będzie miał czterysta koni i możemy mieć dwunastolitrowy silnik, który będzie miał czterysta koni i ich możliwości w polu są różne. Ciągnik o większym litrażu generuje większy moment obrotowy przy niższych obrotach i jest w stanie sobie lepiej poradzić z dużymi obciążeniami.
Mhm.
Nie trzeba tak często redukować biegu i nie zatrzymujemy się albo nie zwalniamy tak bardzo pod górkę albo w miejscach twardych lub ciężkich.
Już same gabaryty tego ciągnika robią potężne wrażenie. I jakie on ma tutaj konkretnie wymiary?
Sam ciągnik ma siedem metrów długości w całości, aż do samego końca, do samej końcówki układu zawieszenia, czyli do dolnego zawiesia tuzu. Szerokość to jest dwa metry i dziewięćdziesiąt osiem centymetrów, więc spełniamy z nawiązką standardy poruszania się normalnego po drogach, nie potrzebujemy pilota do tej maszyny. Mimo wszystko maszyna może być wyposażona w ogumienie o rozmiarze dziewięćset na czterdzieści dwa cale, które pozwala nam przenieść moc i moment obrotowy silnika na podłoże. Nie potrzebujemy stosować ogumienia bliźniaczego, dzięki czemu poruszamy się normalnie po drogach z normalną szerokością i praktycznie korzystając z doświadczeń operatorów i mojego osobistego, ponieważ też przejeździłem tymi ciągnikami dość sporo po naszych drogach, mogę powiedzieć, że wszędzie tam, gdzie przejdzie standardowa ciężarówka, to my również naszym zestawem przejedziemy.
Mhm.
Więc jest, jego rozmiary robią wrażenie, ale na drodze mieścimy się bez żadnego problemu.
Teraz chciałbym zapytać o ceny tego ciągnika. Jak to się kształtuje w porównaniu do innych popularnych marek na naszym rynku, takich jak, jak New Holland, John Deere czy Fendt?
E, Ogólnie, jeżeli chodzi o cenę takiego ciągnika, to może zaskakiwać, że w przeliczeniu na koń mechaniczny cena ciągników tej klasy jest najniższa, ponieważ ten ciągnik można nabyć na przykład za cenę konwencjonalnego ciągnika o mocy czterystu do czterystu dwudziestu koni. Jeżeli zestawimy go na przykład z Fendtem dziewięć cztery dwa dla przykładu lub z Fendtem dziesięć pięćdziesiąt, to te wspomniane przeze mnie wcześniej ciągniki są od tego droższe. Te konie, dwunastolitrowy silnik, czterysta koni, dwa tysiące dwieście niutonometrów nabywamy w tej chwili po obecnym kursie za cenę około miliona dwustu tysięcy złotych netto. I cena oczywiście bardzo mocno zależy od konfiguracji, którą wybieramy w ciągniku, ponieważ ciągnik ma bardzo szeroką gamę wyposażenia dodatkowego, jak tylny tuz, tylny wałek W O M, podwójne pompy, zwiększona wydajność hydrauliki, izobus i tak dalej. To są wszystko opcje, które podnoszą cenę. Dlatego to już zależy od specyficznej, znaczy od indywidualnej specyfikacji ciągnika.